Ja jestem Unosek i dzisiaj sobie zagramy Omega Boxa. Ja mam jeszcze tego skina Drika, bo brakuje mi jednego żetona. Zagramy sobie na pojedynkach. Lubię bardzo w pojedynki. Lecimy, widzowie. Jeden na jeden oczywiście. Taki krótki filmik, żeby otworzyć Mega Boxa, no bo wiecie, zaraz się kończą. Smuteczek, chociaż już słabe dropy wypadają, jak się ma skina do Rico. Dobra, lecimy. Aha. O nie, Charlie. Z Charlie może być problem. I z Ultemasza, bo te małe typki są wkurzające jeszcze, jak mnie pobije trochę. Dobra? Dobra, to ja sobie poczekam. Dobra, uf. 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 Uf, co to było? O nie! Nie ma ulta, G G. Nie. Dobra, zagramy z pikę. Gramy z pikę. Oj. Nie, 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 już po mnie. Szybko! Nie, dobra, ale jeszcze kit. Pudełeczko. Pude... To niech ona zauważy, że ja idę. Aha, przechytrzyła mnie, nie no, super. Dobra. O nie, bo ona na mnie ulta użyje. Niech użyje na mnie ulta, chyba że wie, że ja mam ulta. Wie, że ja mam ulta. Ja wiem, że ona ma ulta. Dobra. Szybko. I dobra, źle to zrobiła. Chyba. Dobra. No nie! Szybko jest! Dobra. Mam ulta aż. Kit kontra aż. Dobra. Wygrywamy to. Jest, dobra, widzowie. Otworzymy sobie Megaboxa. Ja zawsze robię tak, że, widzowie, klikam nosem za darmo. I teraz klikam nosem Megaboxa. Ty i piątka. Ja bym chciał tego skina do Shelly Star. O! O, drugi. Ja mam tego pomarańczowego. Słabo. No dobra, widzowie, z wami się żegna Unosek. Cześć i czołem.